Jakub Szelest, syn Wincentego i Marianny z domu Serednickiej, urodził się dwudziestego pierwszego lipca tysiąc dziewięćsetnego roku w Krzywem, w powiecie Brzozów, obecnie województwo podkarpackie. Zdobył wykształcenie w Sanoku i Krośnie.
W tysiąc dziewięćset osiemnastym roku został powołany do służby wojskowej. Brał udział w wojnie polsko-bolszewickiej oraz w Bitwie Warszawskiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Został odznaczony Gwiazdą Przemyśla i Krzyżem Walecznych.
Po wojnie podjął pracę nauczyciela w stronach rodzinnych. W tysiąc dziewięćset dwudziestym drugim roku został oddelegowany przez kuratorium do pracy w dwuklasowej szkole publicznej w Dębskiej Woli. Tu poznał swą przyszłą żonę Józefę Antkowską, też nauczycielkę. Od tysiąc dziewięćset trzydziestego pierwszego roku pełnił funkcję kierownika szkoły. Założył Ochotniczą Straż Pożarną w Dębskiej Woli, której był naczelnikiem aż do wybuchu wojny i w czasie okupacji. Za działalność oświatową i społeczną otrzymał wiele odznaczeń: Medal Dziesięciolecia Odzyskania Niepodległości w tysiąc dziewięćset dwudziestym ósmym roku, Brązowy Medal Zasługi w tysiąc dziewięćset trzydziestym piątym roku i Srebrny Krzyż Zasługi w tysiąc dziewięćset trzydziestym ósmym roku. Od tysiąc dziewięćset czterdziestego roku do końca tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku na terenie Dębskiej Woli organizował tajne nauczanie w wyższych klasach szkoły powszechnej, klasach na poziomie szkoły średniej oraz prowadził bibliotekę dla młodzieży i dorosłych. Przez cały czas gromadził różne zapisy historyczne dotyczące najbliższej okolicy, gdyż historia była jego wielką pasją. Nauczał w tym duchu młode pokolenie, pokazując patriotyczne czyny wielkich Polaków. W trakcie swojej działalności partyzanckiej rozprowadzał prasę podziemną, obsługiwał radiostację, nadzorował zrzuty broni. To on leczył ludzi, odbierał porody, propagował sadownictwo i ziołolecznictwo, pisał ludziom pisma do urzędów, godził zwaśnionych sąsiadów. Założył szkółkę ogrodniczą, hodował pszczoły, a miód rozdawał potrzebującym.
Zmarł po długiej chorobie w dniu dwudziestego siódmego sierpnia tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego roku. Pośmiertnie odznaczono go Krzyżem Armii Krajowej.
Jakub Szelest pochowany jest razem z małżonką na cmentarzu w Brzezinach. Jakub Szelest był wzorem człowieka, nauczyciela, wychowawcy, społecznika, gospodarza i dzielnego żołnierza walczącego na różnych frontach. Tworzył karty historii przede wszystkim Dębskiej Woli, ale i okolicy. W pamięci mieszkańców zapisał się jako wspaniały nauczyciel i niestrudzony działacz społeczny.